Cześć, witajcie, z tej strony MafiaSolec, a ja witam was w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Ja pierdzielę, co postać.
Ale wyjebałem bałem?
Oczywiście <laughs> jest ze mną Adaś,
Elo, elo.
jest ze mną Tanas.
Nie mam, nie siema.
I dzisiaj to kolejny odcinek, jak wspomniałem, z Need for Speeda. Dobra, Adam, weź ty załóż albo nie, bo Tanas jest założycielem.
No wiadomo.
Tak, Tanas nie chce tam coś O, zobacz.
Dobra, ej, poczekajcie, stop, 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 czekajcie, ja muszę się rozwalić. Muszę wjebać się w bandę albo w kogoś.
<laughs>
Czekajcie, moment, sekunda.
Zostań, ja z chęcią wjadę w ciebie.
Tylko muscle kary, o.
O, dobra, nie, ja już sobie wjechałem w ścianę. Tak musiałem to zrobić, żeby mi się opona naprawiła.
No to może lecimy na spotkam.
Dobra, czekaj, gdzie to jest? Bo ja jeszcze nic nie mam. O Jezu, wy już
A to lećcie za mną.
Nie podamy.
pojechaliście. Dobra, no tak się nie bawimy, chłopaki.
Tak wyjechałem gdzieś jakąś drogą, nie wiem, jaką ruską.
Mi też tą drogą ruską mi każe jechać, wiesz?
Nie tam
Dobra, jedźcie sobie, ja sobie poczekam, przyjadę za chwilę.
Ja mam bekę, bo ja mam jakiś taki dziwny, walny samochód i Tanas mnie bierze jak <laughs> dzik.
Jak tak, o Boże.
No, Tanas ogólnie stakował Need for Speeda, bo ostatnio nie mógł z nami grać, bo coś nie działało, ale postanowił odblokować wszystkie samochody, nie wiem, jakimś tam ściągnął hakerski program, z czegoś, nie wiem. Musicie to zgłosić.
Nieprawda.
I ten.
Do supportu.
Debil.
O, no tak nie da się takiego czegoś opanować, jak wyskoczymy, ale to tak w realu też się dzieje.
Tam skakałeś?
I teraz Tanas ma najszybsze samochody, także ciężko z nim grać. Najczęściej gramy ja z Adamem na Tanasa i wtedy nawet Tanas wygrywa samemu, nawet jak mamy 4 razy więcej punktów.
Nieprawda.
Ja pitole. A mnie rozbiło.
Jezu, ty jeszcze mi wepchnął, któryś na czerwonym stanął, no.
Kilometr mi został, wam?
Panowie, o co w tym chodzi, że stają na czerwonym?
Dostaję im na czerwono.
Tak, po co stawać?
Nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Dobra, jadę do was już, czekajcie.
Stawać, tylko jechać.
Ogólnie wy już wjechaliście?
Jeszcze pół kilometra.
O, jak mi wie.
A to jeszcze mogę się pościgać z wami, może was dojadę. Ja tak sobie na luzie jadę.
Mnie możesz dowalić, bo ja jestem w wypadku.
W wypadku jesteś?
Wyprzedziłeś Adam.
A co tam robisz?
Tylko muslekary. A wiem co to tak zwani.
<laughs> Udzielam pierwszej pomocy.
Jesteś... Co to było?
Aha.
<laughs> Tam to samo zrobił.
Pozdrawiam.
Co za domiar.
Ty no, skąd mogę wiedzieć? Skąd mogę wiedzieć, że tu jakieś spotkanie jest pod nami?
Tylko muslekary.
Wiem gdzie jestem. O! Ja zaparkowałem. O, czekaj, jadę koło Tanasa.
Musicie dostosować samochód, chłopaki.
Co? Co to masz?
Inny samochód. Nie, nie wiem, jakieś.
A muslekary to co to jest?
Powiedz, to ja też to wezmę.
Chevrolet teraz, o Boże.
BMW.
B.
BMW dawajcie, o najlepiej.
Ja sobie...
Serio, to dawajcie BMki wszyscy i w kupę.
To poczekaj, ha.
Ja BMK kupę, bo ja biorę. Dobra.
Poczekaj chwilę.
Ty masz kupę w BMC? Nie wiedziałem.
Poczekaj, to niech sobie zmienię samochód, bo teraz nie mogę.
Co ty żeś wziął, Tanas? Mieliśmy grać realnie.
No przecież biorę BMW już.
Ej, co tu jest w ogóle?
Mieliśmy grać realnie.
A dobra.
Nie wiem, jadę.
Wyzwanie.
A wiem już co o to chodzi tu. Na live jest gość z nimi grałem.
Ej, co tu chodzi?
Olek, wjeżdżaj tu. Tak, tak, tak. Nie, nie wierzę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, Adam, nie ma, nie wierzę.
Kurwa, zrzucą mnie, no! Pierdolę was.
Kurwa, opony nie mam chyba.
Żebym tak nie wyjebał. To utknąłem, chłopaki, kurwa.
O sekundę, ty o sekundę jestem Tanasowi.
Co za debil.
Kurwa, proszę,
<laughs> Zaraz utknąłem, kurwa.
o chuju, o chuju.
Ja kurwa mnie zostawił, ty. Adam wygrał.
Ten idiota tutaj wjechał, ty. No nie! Już wygrał, debil.
Debile, debile, ja was wyruchałem. Ha, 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 dzięki.
Dobra, weź, kurde.
Miło się z wami pracuje.
Ja nie wiedziałem o co...
1-0.
A mnie zwali, a mnie zwali, zwali mnie! Jedna dach. Dobra, wiem gdzie.
Beka.
Ogólnie dzisiaj inaczej mam kierownicę, też powinno być ją inaczej słychać.
Polska.
Tak, wiem gdzie.
Ja wiem, ja byłem. Bardzo fajnie,
Wszystko widział.
O!
bardzo miło.
To wiele lepiej kamerka, dobra.
Myślałem, że urwę rączkę od ręcznego, ale wyszło.
Kurna, chciałem samochód zmienić.
Nie, tylko na muslekary jedziemy. Jedziemy na spotkanie, kręcimy zespół, walimy zespół.
Znowu to samo.
Nie wiem co jeszcze.
Czemu nie możemy innego samochodu wziąć?
No nie wiem. O kurwa, wyjebałem gdzieś. Nie wiem gdzie jechać ogólnie.
Czekaj, bo ja nie patrzyłem, gdzie jechać.
Nie wiem ogólnie gdzie jechać.
Nie wiem, poczekajcie, ej, gdzie jest ten? Gdzie jest mapa?
Dobra, tutaj idzie.
Czekaj, bo ja nie widzę, kurna, jak mnie to wkurza w tej grze.
Ja zjechałem wszystko naokoło i znalazłem się na
Że nie...
Jak to wolno idzie, ty.
drodze chyba przed Tanasem.
O Jezu.
Wreszcie Tanas mnie nie wyprzedzi tak łatwo.
Oj.
Ej, czemu takimi samochodami? Który brał to?
Tanas.
Nie zmieściłem się w zakręt.
Tanas bierze naprawdę super tutaj wyzwania dla nas.
Ej, Bolek
Boże, jakie te samochody są ciężkie.
O, ja już jestem na spotkaniu.
to nie fair, ty.
Jakie te samochody są ciężkie, ty.
BMK-mi jeździłem, a ten kurwa coś sobie wziął. O ty. Tak się chcesz bawić?
A on sobie Chevroleta wziął, pozdro 600 wziął.
Ja to Chevroleta wziąłem.
Dobra, chuj ci w dupę, mi się wyścig.
Że wyścig zespołowy, z kim jestem? Z Tanasem?
No. I...
Ja.
Ja pierwszy to ja spadam.
Jo.
Dawaj Tanas, weź coś innego. O Boże, jak to się rozpędza.
Czekaj, zmieniam biegu.
Jak u Adama, ja kurde na lewej benzynie, byłem maluch poszedł.
A co jest, to wziąłem?
Co wziąłeś?
Ty, Chevrolety szybsze są.
Mustanga.
Ale mu pierdolnął i odjechał.
O Jezus.
Boże, jak coś mu pierdolę.
O Boże, to chodzi jak te samochody nie na powietrze, tylko na...
Hybrydowe.
Sam jesteś hybrydowy.
On.
Paznokcie masz hybrydowe. O Jezu.
<laughs> No to fajnie. Robiłeś mi ostatnio? Nie wiedziałem.
Thanos, jedź! Krzychu.
Jadę.
Albo nie, poczekaj na mnie, ej! Poczekaj trochę, bo ja jestem z tobą.
Ja wyskoczę tu. Poszli! <laughs>
Ja pobiłem ściany.
Ale czołówa, ty. Posprzątałem tutaj. Jedź.
No nie! No nie! <laughs> Jak?
<laughs>
To się tak do dupy tym jeździ, nie polecam.
No co za debil, jak mi wyjechał, ty. Adam nas dogonił, ty.
Ale już myślałem, że na lewo pójdzie, kurde, nie sprawdzałem. Uważaj, Tanas, na dupie ci siedzi, w lewo. No co ty żeś zrobił?
Ty, bo ja już jestem przed Tanasem, a on... <laughs> Jakie debile.
Tanas, debilu, przepuść mnie, mam szybsze auto.
Ale beka, ty. 2 punkty kontrolne do końca.
Tanas, jedź.
No nie!
Wjechał mu pod koła? Czy mi się zdaje?
Napij twoją baranie.
Dobra, przede mną już tylko meta. Przede mną już nie ma samochodu.
A żeś Tanas to zrobił? No nie!
Wygrałem wyścig zespołu, ale pewnie przegrałem, bo wy razem skumulujecie siły. Beka.
Dobrze, Adam grał sam.
Beka, ale ważne, że wygrałem. Tanas nawet eliminacją chyba mnie.
No i dobrze ci kurwa. <laughs> Ja wyskoczył. Ten mój samochód jest za ciężki, nie?
Beka, wygrałem!
Żal.
Bo, no tak, bo Tanas miał i...
Żaly.
No, jeden z was miał mniej punkty ode mnie.
To za debil.
Żaly.
Wow. Żal.pl.
Serio jeszcze nie zmieniam samochodu?
Poczekaj.
Nie wiem, na razie czekamy na spotkanko. Tylko muscle car.
O Boże, znowu.
Dobra.
Znów chyba wygram.
Czekaj, gdzie to?
Boże, jebana taksówka.
O, ale zrąbałem. No nie wygram.
Aha, to to. Ja nie wiem, że to będzie to wyzwanie, co mieliśmy kiedyś.
Czekaj. No czego mi nie zmienił samochodu, no ty.
No bo nie można.
Jaki żal, o Boże. Nie no, chcę ten z Muscle Car.
Co z Muscle Car?
No samochód. Dobra, już mam.
Płatki Nestle?
O Boże, jaki zarąbisty samochód, ty. A jak idzie, ty?
Ej, co ty wziąłeś, no kur...
<laughs> To jest Mercedes jakiś. Czy bo tu jakieś wyzwanie czy coś. Boże. Co tu trzeba zrobić?
Ej, co tu trzeba zrobić? Poczekaj.
Czekaj. Trzeba tu...
Dobra, już wiem.
A, już wiem.
A już wiem, już wiem, zajarzyłem. Ja wiem, ja byłem olfonie.
Wszyscy wiedzą, bo pierwszy oczywiście musiałem przetestować.
O kurwa, wyjebałem.
Co za debil, wiedziałem, że we mnie wiedzie. A nawet lepiej, wy sobie tam wlećcie.
Zastój! Niech cię piździe.
Kurna, tamten już jest dekl.
Ua! Super.
Adam, dawaj go, kurwa.
Tanas, wywal go, wywal go, Tanas, szybko. Swoje zadanie, póki możesz. Wywal go.
Kurwa.
Jest.
A mogłem... Dobra.
Nie wskoczę, nie ma chama. Kurna, mam za ciężki samochód, żeby tu skoczyć.
Szybko, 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 bo Tanas tam jest chyba dość ten, ale zaraz go wypierdolę.
Nie.
<laughs> Dziura.
Ustawiłem się tak, że nie ma opcji.
No ja! Jebany down!
Wygram.
Co?
Tak wybić.
Kurwa, nie? Nie skoczysz, Tanas wygra.
Wolę, Tanas wygrał.
Gwarantuję ci, że to Tanas wygra dzięki temu, co zrobiłeś.
I nie dogonicie mnie, nie ma opcji już.
Minutę 50 będzie trzeba utrzymać.
Patrzcie, ile mam już. <clears throat> Musi być wynik drużyny 90 sekund.
No Adam, wiedźmy tam i rozwalmy Tanasa, co?
<laughs> Nie jedziemy, bo za to, że mnie wypchnąłeś, to już po ptokach.
<clears throat> Jak już tak nie zdążycie i tak.
Debil.
Ale jadę ci wpierdolić, nie hejty to tam.
<laughs> Nie doskoczę.
Kurwa! O Boże!
Jest, dzięki Bolkowi wleciałem i wyleciałem.
O Boże!
Ale pompa te.
Ej, no i co, przeleciałeś to, debilu?
Pompa dino. Tak, bo nie wiem czemu, ale byłem w powietrzu ciągle i...
Ej, ty jesteś jakiś chory na mózg.
Byłem w powietrzu, łosie, to ja mogłem, bo mnie wybiło.
Już nie macie szans, chłopaki, wiecie o tym, nie?
Ja pierdolę, ten mnie uderzył. Z kim ja gram? Co za dołny.
5 sekund mamy ogólnie, wiesz o to jeszcze?
3, 2, 1.
2, 1, koniec.
Jebać to, nie wchodzę na rusztowanie. Tanas jest...
<laughs> Zobacz, na ośce się trzyma.
<laughs> Tanas... O Boże, kurwa, ej, podnieś ten telebim teraz.
Ale... <laughs>
I co? No kurde, to jest niesprawiedliwe, bo Tanas ma odblokowane samochody. Nie gramy to.
Nieprawda.
Te samochody są tak ciężkie, nie da się tym grać w ogóle.
No.
<laughs> Nie może uderzyć.
No bo jest to tak ciężkie, Tanas, że tego się nie da zrobić.
No. Tylko mu kary. O Boże, opona mi poszła w piździe. Czy znowu to samo?
I będę pierwszy, wygram.
Ja pierdzie, jakie żałosne, kto to wziął?
<laughs> Panda.
Boże, sypiam się.
Ja jestem pierwszy.
Nie wiem, gdzie jechać. Musiałem sobie oponę zmienić. A tutaj chyba.
O, jak idzie, jak idzie, jak idzie, jak idzie, ale pięknie to wchodzi, ty! Ale uderzyłem trochę, o Jezu.
Gdzieś się boję.
Wiedziałem, że mnie rozwali przecież.
O Boże, jestem z Adamem chyba. Jo, z Adamem jestem. Adam, dawaj. <laughs>
<laughs> Beka trochę.
Adam bez koła.
Ja opony.
Czemu ja tu wskoczyłem, powie mi tu ktoś?
Beka trochę. <laughs> Nie wiem. Ja specjalnie tak pojechałem, żebyś ty skoczył za mną.
Ja pierdolę, żałosny.
<laughs> A ja opony nie mam, ty.
<laughs> A fajnie, bo ja tak fajnie opadłem. Nie?
Ej, tu się nie da jechać.
Jak Bolek się wyrąbał.
Tu się nie da jechać, to jest tak ciężkie, że ja nie mogę tym kierować.
Ja opon nie mam, chłopaki.
Boże, godzinę on biegi wrzuca, dobra, przegrałem. Możecie to anulować?
Dobra. Nie.
To jest tylko...
To nie.
Jak mi wyjebał!
Wyrąbał.
Jak mi wyjebał.
Biedny Tanasek. To jest tylko 7 punktów kontrolnych. Zaraz kończymy.
Co za
<laughs>
Ja pierdzielę.
nie.
Zobaczcie, jakie to jest oporne. Boże, drift 10-15 metrów, nie? Jadę ulicą,
Tak, co nie?
Sam se chciałeś tak samochód zrobić.
opony, asfalt dron. Z wami się nie da grać, was trzeba tylko wyzywać. Przez tą, z
Tak.
Jak ciebie.
wami zamiast grać normalnie to przez Tanasa, tak? Ja bym normalnie kulturalnie sobie pograł, a Tanas oczywiście musi mieć inny samochód.
Adam.
Mieć jakiś Bugatti czy coś.
Boże.
Jest, jest, jest szansa.
Ma szansę. Szansa na sukces.
Adam ma szansę.
No super.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mamy.
I lecimy ostatnie prosto.
Dobra, dobra. Adama wyprzedziłeś.
Gdzie jesteś?
Który tu debil taki samochód na poboczu zostawił?
To pewnie Jerzy.
Ja.
O, ja fajnie zwolniłem, wywaliłem i poleciałem.
A ja to spotkanie czy to wyścig?
To wyścig.
Fajnie będzie.
Dobra, meta, chłopaki już.
A bo tam już jest chyba meta.
Nie idzie tego ogarnąć przy takiej prędkości. Zobaczcie, co się dzieje, ja skręcam normalnie.
Boże.
Tanas 250 kg.
Chyba mam blokadę rodzicielską włączoną w kierownicy tej.
Siemaneczko. Chodź na niego, ej.
Normalnie ja nim skręcam, nie? A on jest tak oporny.
Adam, ważne, że nasza drużyna wygrała.
Tak, <laughs> też tak myślę.
Myślę, że za wyścig zespołowy
Się nie przejmuj.
A.
dostałem najwięcej, ponieważ byłem sam.
Nieprawda. To poczułeś się tak jak ja.
Ja wcześniej, a i tak wygrałem.
<laughs> Nie trafił nie debil.
Ja wcześniej jechałem sam i wygrałem. I co? I co? I co?
Ty jesteś sam. Ty jesteś zhakowany zawsze.
Dobra, panowie,
To ostatni wyścig.
ostatnie spotkanko i test prędkości i chyba koniec, tak?
<clears throat> Test prędkości. <clears throat> Tylko nie
Tego odcineczka.
Mam nadzieję, że nie test prędkości tym gównem.
<laughs> tym gównem właśnie.
Nie no, to wszystko jest muslekary, więc pozdro trochę.
Tak do odmiany.
Tak dla odmiany, żeby Tanas nie wygrał wszystkiego.
Musleka.
Tylko ja. O Jezu.
Boże, nie tam gdzie trzeba pojechałem.
Super, osobiście ostatni tu stałem. Dobra, jedź tam policja.
Ty.
Nie tam gdzie trzeba pojechałem.
Znaczy, ile macie ogólnie do końca?
Już.
To jest zielony.
Nie, tak na serio?
To jest zielony.
2,6.
A to Bolek jest zielony, dobra.
Ten już jakiś zakręt widzę ma nawet. Ja pierdzielę, ja jeszcze tak do niczego nie dojechałem.
Ja już mam kilometr.
Serio?
Tryski dostałem nowe.
O Boże, widzieliście to? Ja chciałem nim skręcić, a on na tym, on na nic, człowieku bokiem leci. Ja nie wiem, co to tam było za opony, łyse opony dostałem do samochodu. Boże.
Czy to by nie
Zobaczcie, zobaczcie, o Jezu! Nie, to jest brawo. Naprawdę, kto to wybrał ten wyścig?
sama się wybiera.
No wszystko tam.
To samo się wybiera.
Ja dziękuję bardzo. Takie samochody. Najgorsze chyba jakie mogliście wziąć.
Zobaczcie.
Nawet pościgać się nie można.
Ja już wygrałem.
Ja będę drugi.
Ja tu jadę przez jakieś kurwa hangary, nie wiem. O, naprawdę. Super, skręt.
<laughs> Zaparkowałem.
Ja tam sobie na legalu wjechałem.
Macie dzisiaj tak nieudane, że się wybrali to na mój odcinek, że ja nie mam pytań.
Beka, co nie? A ja sobie na spokojnie wjechałem, ty, <laughs> na parking.
No.
O, Bolek był.
A jak się danym się schował.
Tak, wrąbał się we wszystkich. Dobra, test prędkości, panowie.
Któryś... No tym?
Tu gdzie?
Ty, dobra, bo co się stało, nie mogę mieć. Skok jakiś, ty.
Już się boję.
Ja będę pierwszy. O kurwa, gdzie tu trzeba wjechać, ty?
O fuck, ty.
Gdzie to trzeba wjechać?
Ej, czekaj, bo ja nie wiem, gdzie to jest w ogóle, ty.
Dobra, już wiem, gdzie to jest.
Tanas masz?
Nie. To jest na górze chyba gdzieś.
Dawaj do Adama, dawaj do Adama.
A, widzę, widzę.
Gdzie? Adam, poczekasz i pokażesz, czy nie?
Nie wiem. Tutaj w prawo jest.
No to tutaj od razu będzie tutaj. Ja będę miał bardzo słaby skok.
No ja pierdolę, Tanas!
Serio? <laughs> Albo chciałem przejechałem, aby czaisz?
No ja super, kurwa, jeszcze to teraz. No nie, nie wierzę, co za downy.
Tam trzeba pojechałem jeszcze. Nie.
A no.
No nie pchaj mnie!
Serio wy jeszcze nie wjechaliście?
No nie, bo przecież... Nie, dobra.
No to Adama już
Ja tam wjadę już drugi raz.
O kurwa! No nie wierzę!
O Jezus, Bolek, debilu, co ja zrobiłem przez ciebie?
Jakie to jest pojebane!
Ale jesteś ułomny
Wi.
18 sekund nie
niekiedy.
Ale wypierdoliłem.
zdążę.
O 60 metrów. Ej, Adama przegoniłem.
Jaki żal, jaki masz samochód.
Ej, czemu ja nie dostałem w ogóle żadnego skoku, nic?
Bo to by już nie zaliczyło, bo nie zdążyłeś w czasie.
Myślałem, że przegram, nie? Ale jednak.
Ja nie mam A co w ogóle, ej, tu trzeba do tych hangara skakać, czy co?
Nie, to trzeba było wylecieć jak najdalej, jak najdalej polecieć.
No.
No. Pana za to, że ma szybki samochód, to tak daleko poleciał.
Aha. Pozdro, pozdro 600, nie?
Jaki śmiech.
Teraz jeszcze wyskoczę, zobaczę ile.
Nie gramy z hakerami. Kurde, ale na następny odcinek teraz bierze normalne samochody.
Ja, Bolek nic nie wygrał, pozdro
No.
Dobra, lecie jeszcze nie raz dupcy.
O, ty, myślałem, że jego się skoczy.
Ale ja wygrałem, tak?
Jo, ale dobrze u Tanasa wygrałem, tam zapraszam.
Wygrałem to, dzięki bardzo.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja nie wiem, co oni zrobili ze mną. Ale nic konkretnego tu dzisiaj nie pograliśmy, także na razie do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Pa.